Proszę, zobaczcie, co mam na sam początek. Dobra. Ej, fajne. Dzisiejsza nagroda do ładowania. Mhm. Super, ale ja chcę dropster dopiero potem, ale patrzcie, czego ja jestem już blisko. Tak Poco, którego już mam. A wtedy będę blisko tego za darmo. Się bardzo cieszę, bo tu już miałam. I akurat wybrałam, kogo ja to wybrałam z tego. O. Go wybrałam. Fajny jest. Całkiem fajny. <laughs> Ale na razie wybieram Barleya. Przegramy. Najgorzej, jak jest w drużynie ta Shelly, to jest na początkowo, to ja jej tak nienawidzę, wtedy zawsze ona będzie umierać. O! Tutaj to już dawno nie widziałam. Kiedyś ją też miałam. Na szczęście mogę sobie na dużą odległość rzucać butelkami. Tak. I ty tylko tu. Tylko gorzej, jak mi umrze. Pięknie. Zabiłam. Dobra, gotowe. Szybko poszło, ale na szczęście jest pięknie. Rzadki, rzadki, no i nic. Monety. Chcę już tego dropa. Please. O nie, nie chcę go odblokowywać, bo ja już go mam. Czyli zadymiarza, zadymiarza. Na którego, poczekajcie, wiecie, na którego ja teraz? O. Mortis. Wam. Mityczny.
Tak. Nie wiem, czy powinnam, ale okej, na Halloween będę nim codziennie grała. Ale dzisiaj, dobra, zagrajmy sobie nim, tym bocikiem, tym automatem z grami. Dobra, mam nadzieję, że będzie śmiesznie. O nie. A w sumie czy dobrze? Nie wiem, czy źle, nie wiem, nie mam jej. O! Mam mocny strzał. Kilka strzałów naraz. Poczekajcie. Moja grupa klasowa. No może nie klasowa, ale jakaś tam grupa. A w ogóle ja też chcę zrobić jakąś grupę. O, Leonka. Ty. Nie! A w sumie ranka trzecia to i tak dobrze. Victory. Wyjście. Same puchary. I może otworzę dropa. Dobra, zapraszam. Rzadkie, rzadkie, bardzo rzadkie. Bardzo, bardzo. O, chciałam mityczna. Raz miałam. Mhm. Raz się trafiłam na trzy i masz trzy skarby. <laughs> Dobra. Co? Aha, najgorsze. Ale ostatni to będzie mi ten drop house'u, ja się cieszę. Spróbujemy dzisiaj wszystkie, ale w częściach. O Boże, już mam go, mam prawie wszystkich. El Primo też mam. A Edgar, a jedną mam na... Tak ta stara taka ta dziewczynka z bomby, ja nie pamiętam, jak się ona z katapult, no nie wiem, jak się to nazywa. Ta, która w tym siedzi, w tym czymś, to ja ją mam od razu na 11 mocy już, czyli maksymalna. I mam więcej życia. I ty się będziesz z automatem bił? No nie zabieraj z automatem. <laughs> Co ty robisz? Co ty robisz? Ty. Matka ci pozwoliła to rozwalać? O ty, o ty. Nie. Ona gdzieś tu siedzi. Dobra. Tam są. Tam. Boże, przez bluszcz.
Przegraliśmy? Nie, wygraliśmy. Czego się wtedy... Ciekawe co scena. Aha. Słabo. No ale dobra, potem jest zwykły, potem znowu ten i ostatni jest chaos. Dobra, bierzemy teraz... No może Franka. Frank jest też dobry. Tylko nie lubię te, które mają taką jedną kreskę. Nie wiem, jak na to się mówi, ani nazywa, ale możecie napisać w komentarzach. O, no i super. Dwa Franki i Shelly. To najłatwiej pokonać. On dwa takie są Franki. Albo on ma na lepszej chyba mocy. Dobrze, to ja tą skrzynkę. I dajemy razem. Uważaj. No i. Dobra, pięknie. Pięknie. Dużo mamy klejnotów. Dobrze. To jest ich... O, tam jest Shelly. Łatwo ją będzie mega moim ciosem. No. 6, 7. Dwa Franki. Ja byłem najlepsza. I teraz będzie zwykły star. No i bardzo rzadki to nic. Ui, kręcę się, kręcę, dam na pewno radę. Jeszcze tylko dwa zostały i koniec niestety filmu. Bla, bla, bla. Ale Franki to są dobre. O, dziwne coś. O, ten ja znam. Mój kolega miał go. Chodź tam. Stary, chodź, chodź. Skrzynia. Skrzynia. Oh my God, automat, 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 automat. Co płaczesz? Brawl Stars to nie gra, że grasz sobie przyjemnie i chodzisz postaciami. <laughs> Ale na serio. A i sorry, że nie udostępniałam part drugiego z Toca Boca, ale film był za długi, więc będziemy musieli zacząć od nowa niestety. Dobra, no to bo nikogo nie... O, spoko. Wygraliśmy! Wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy. Teraz to tam wsio. O, kolejne. <clears throat> I już, i ostatni na dzisiaj. Wszystkie w jeden dzień, dobra. I ostatni będzie trwał jakieś 12 minut, coś takiego. <clears throat> O, dzieciak balonowy. Nie, a mogłam wziąć Barleya. Trudno, przegram, to nie dostanę skrzyni. Nie dostanę chaosu. Klikam. Uj. Dobra. Jak szybko poszło! Dobra, najwięcej eliminacji. I teraz niestety, ale kończy się już nasz piękny, cudowny film na otwieraniu, na niestety otwieraniu tego chaosu. Ale sobie jeszcze razem to otworzę. To. I tylko tak, to. No, ja się z wami, kochani, żegnam. Do widzenia. Pa, patki, kocham was.